Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Filip Lachendro, nowy młodzieżowiec niebieskich, trafiasz do nas z Pniówka Pawłowice na zasadzie transferu definitywnego. Podpisałeś dwuipółletni kontrakt po takich, można powiedzieć, no krótkich tygodniowych testach i powiedz tak po prostu, co czujesz, Filip?
Czuję oczywiście wielką dumę i ogromne szczęście, że mogę tutaj być.
Tak byłeś podczas tych te testów w jakikolwiek sposób, nie wiem, zestresowany, bo, bo nasz dyrektor Tomasz Foszmańczyk no, mówił, że widział po tobie dokładnie to, co na meczach trzeciej ligi, czyli tam grałeś na trzecioligowych rywali z odwagą, swobodą, z dobrym jeden na jeden i to samo próbowałeś przeszczepić tutaj, nawet grając na takiego ligowego wyjadacza jak Martin Konczkowski, więc no, były takie nerwy, obawa o, o przyszłość, no bo wiadomo, że to, to nigdy nie jest jakaś taka komfortowa sytuacja, te testy.
Lekki stres oczywiście był, muszę to przyznać, ale starałem się skupić na swoich zadaniach, które mam po prostu zrealizować i to tyle.
Byłeś na tyle pewny swojej takiej wartości piłkarskiej jakości, że, że szedłeś tu z przekonaniem, że dobra, pokażę się i, i mnie podpiszą.
No zawsze mi się wydaje, że mam to w D N A po prostu, że próbuję, gram odważnie, no i też starałem się to przenieść po prostu tutaj.
No powiedz coś więcej o swojej piłkarskiej drodze. Jesteś młodym zawodnikiem, w tym roku skończysz dziewiętnaście lat, półtora sezonu dopiero w seniorskiej piłce na, na poziomie trzeciej ligi, także jak to się wszystko zaczynało, jak przebiegało?
Zaczęło się tak, że trafiłem do Akademii Podbeskidzia Bielsko-Biała, gdzie spędziłem tam wiele swoich lat pod okiem trenera Wojciecha Fludra i stamtąd zdecydowałem się na odejście i zrobienie krok jak najszybciej do piłki seniorskiej. Grałem półtorej roku w Pniówku Pawłowice i wydaje mi się, że to jest teraz odpowiedni moment, żeby spróbowa-, spróbować swoich sił wyżej.
No więc właśnie, miałem, miałem o to pytać, czy czułeś po tej poprzedniej rundzie, po tej rundzie jesiennej w trzeciej lidze, że, że to jest ta chwila, pięć goli, trzy asysty, czułeś się mocny?
No, czułem, że to jest dobry moment, żeby spróbować gdzieś wyżej, no i akurat się udało, więc jestem bardzo zadowolony.
No powiedz, wybrałeś Ruch coś spośród powiedzmy kilku zainteresowanych klubów, jak tutaj no, odbierasz treningi, szatnie, z kim może złapałeś najlepszy kontakt, jak ci, jak ci tu jest po prostu?
Jest mi tutaj bardzo dobrze, najlepszy kontakt złapałem z młodymi chłopakami, ale również ze starszymi mam dobry kontakt i wiele mogę oni, od nich czerpać takiej ważnej, doświadczonej wiedzy, którą mi przekazują. No i czuję się tutaj bardzo dobrze. Wszyscy chłop-, chłopacy mnie dobrze przyjęli.
No powiedz tak na, na najbliższą przyszłość, oczywiście przed nami pierwszy sparring już w piątek z Polonią Bytom, być może taki nieoficjalny na razie debiut z Erką na piersi zaliczysz. Już za osiem dni lecimy do Turcji. Jakie takie cele sobie na ten najbliższy czas, na tą pierwszą fazę tego dwuipółletniego kontraktu stawiasz? Co chciałbyś w rundzie wiosennej tutaj osiągnąć?
Chciałbym oczywiście jak najszybciej zadebiutować i pokazywać również w ruchu to, co pokazywałem w Pniówku Pawłowice.
Dzięki, witamy przy cichej i powodzenia, Filip.
Dziękuję bardzo.